Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Ten odcinek bardzo był wyczekiwany, ponieważ dużo osób było zainteresowanych porównaniem tych dwóch przyrządów. To takie najbardziej znane na rynku przyrządy, które spełniają zadanie zaciskowe i funkcję przyrządu zaciskowego. W jednym z poprzednich filmów robiłem dla Was recenzję tego przyrządu firmy Kong. Jest to przyrząd, który nazywa się Duck. Możecie zobaczyć tą recenzję u mnie na kanale. Jak również tego przyrządu używałem w takim scenariuszu z życia wziętym, czyli zbudowałem wyciągarkę, którą potem wyciągałem samochód, sprawdzałem, jak działa ten przyrząd w konfiguracji takiej wyciągarce, kiedy jest on używany do tego, aby wyłapywać progres na linie. Porównam go dla Was z tym przyrządem Roll N Lock firmy Climbing Technology. Jest to właśnie konkurencyjny model, który jest minimalnie inny. Dzisiaj omówię dla Was różnice w obu tych przyrządach, jakie mają swoje mocne i słabe strony. I zanim wjedzie intro, zapraszam do zostawienia łapki, suba i komentarza, jeżeli Wam się spodoba ten materiał. Jedziemy z odcinkiem. Warto zacząć od porównania specyfikacji technicznych. Duck waży 70 gramów i można go dostać za mniej więcej 190 zł w sklepach internetowych. Z kolei Roll N Lock waży 80 gramów, czyli jest 10 gramów cięższy od tego i jest droższy o około 60 zł. Można go dostać za mniej więcej 250 zł w sklepach internetowych. Obydwa te przyrządy mogą pracować na linach między 8 a 13 mm. Obydwa te przyrządy również mogą pracować na taśmach. Kong pracuje na taśmach między 10 a 15 mm. Roll N Lock pracuje między 10 a 16, tak podaje producent, więc tutaj również bardzo podobnie. I ogólnie rzecz biorąc, oba te przyrządy spełniają bardzo, bardzo podobne funkcje, jeżeli chodzi o użycie ich w różnych sytuacjach wspinaczkowych, czy może nawet do prac wysokościowych. Do jakich konkretnie i jak można używać te przyrządy, zobaczycie właśnie w jednym z moich filmów, gdzie robiłem recenzję. Tam pokazywałem różne zastosowania tego przyrządu, więc generalnie ten, mając taką samą zasadę działania, świetnie nadaje się również do wszystkiego, do czego nadaje się ten przyrząd. Plus ten ma dwie bardzo duże zalety, dzięki którym jego użyteczność jest jeszcze większa. Jedną z istotniejszych różnic tutaj w tych dwóch przyrządach jest sposób otwierania. Duck Otwiera się w ten sposób, że ciągniemy tutaj za ten sznureczek. Krzywka otwiera się i zamyka, jak puścimy. Natomiast Climbing Technology ciągniemy tutaj za taki trzpień wystający. I tak samo jak puścimy, to to wraca. Jednak oni tutaj pomyśleli o blokadzie. Można ten trzpień zahaczyć tutaj z tyłu o tą blokadę, przez co krzywka pozostaje otwarta. Natomiast w ducku nie można tego zablokować na stałe, gdybyśmy chcieli. Trzeba to pociągnąć za każdym razem tutaj za ten sznureczek. Tutaj jest to mniej wygodne, jeżeli chodzi o otwieranie. Takie łapanie w ten sposób troszkę jest mniej wygodne, zwłaszcza gdzieś tam pewnie w grubszych rękawicach. Ale widziałem, że też można sobie tutaj przez ten trzpień, przez środek takiego cieniutkiego repa założyć i zrobić sobie coś takiego, jak ma tutaj Kong. Więc też będzie to wygodne. I warto też sobie zobaczyć, przyjrzeć się na same ząbki tutaj. Wygląda to w ten sposób. Climbing Technology ma tutaj takie rowki, które może trochę pomagają w łapaniu tej liny. Jednak jak tutaj popatrzymy z boku, jest wycięte, te trzy rowki już mają jakby takie szpikulce, więc troszeczkę to zaczyna przypominać taką krzywkę, która jest w małpkach albo innych przyrządach zaciskowych z ząbkami. Więc tu pewnie to trochę lepiej łapie, ale możliwe, że też jest w razie jakiegoś bardzo dużego obciążenia, jest większe prawdopodobieństwo, że akurat te ząbki mogą tutaj troszkę uszkodzić linę, ale jeżeli będziemy to użytkowali zgodnie z instrukcją, to nie powinno mieć to żadnego tutaj wpływu. Bardzo wygodna sprawa, jeżeli chodzi właśnie o możliwość zablokowania sobie tego. Wtedy ten przyrząd można góra i dół potem ściągnąć na przykład. W tym, jeżeli podchodzimy do góry na linię, ciągniemy, potem chcielibyśmy zejść w dół, to musimy za każdym razem odblokować, żeby przesunąć sobie w dół. Nie możemy sobie tego odblokować na stałe i na przykład przesunąć tyle, ile chcemy. Kong ma tutaj z tyłu taką prostą właśnie instrukcję, w którą stronę go zakładać, ale ma to jakby na plecach i w momencie, kiedy otwieramy, to można się trochę pogubić. Tym bardziej, że na początku sprawia to trochę problem, czy to otwierać w tą, czy w tamtą, czy do góry się to otwiera, czy na dół, jaka jest prawidłowa tutaj obsługa. Climbing Technology pomyśleli troszeczkę inaczej. W momencie, tutaj mamy strzałkę, jak mamy to otwierać i w momencie otworzenia mamy tutaj w środku taki rysunek pokazany, w którą stronę mamy na przykład przyczepioną linę, a w którą biegnie wolny koniec, więc jest to bardziej intuicyjne wpinanie liny w ten przyrząd. I teraz jedna z kluczowych różnic. Kong montuje się w ten sposób. Jeżeli chcemy ten przyrząd zastosować w funkcji bloczka, tutaj wyłapywania progresu, to dzieje się coś takiego.
Czyli jak zauważycie, ten cały przyrząd musi się wpierw przekręcić przez środek karabinka lub w trakcie tego przekręcania może się też przyhaczyć i wykonuje wtedy pół tego obrotu, jakby strata podczas wybierania jest mniejsza. Ale generalnie istotna różnica jest taka, że lina przechodzi tutaj przez karabinek po środku, w miejscu tego mocowania, a nie po stronie zewnętrznej. I ma to tutaj takie znaczenie, że to się nie kręci, tutaj ta tuleja w środku się nie kręci, po której przechodzi lina, więc jest większe tarcie podczas tego wybierania. Nie jest taki dramat, ale tarcie jest większe i co jest tutaj, co mi się nie podoba, co jest tutaj dużym minusem, to to, że ten cały przyrząd kręcąc się, on robi również tutaj tarcie między karabinkiem a tą tuleją w środku. I po pierwsze robi tarcie, a po drugie on tu w środku jakby wygryza ten metal, przez co powoduje takie nadmierne zużycie się tego przyrządu. Więc jak widzicie, można go zastosować w trybie bloczka z blokadą, ale jest to mocno utrudnione i troszkę niepraktyczne. Najbardziej daje się we znaki podczas przeciągania lub wciągania dużych ciężarów. I zobaczcie teraz generalną różnicę właśnie w tym trybie bloczka. Lina nie przechodzi tu przez środek górą, przez co ten przyrząd jest ciągle w jednej linii, rusza się tylko tutaj ta krzywka, on nie chodzi środek w tą i w tamtą, więc jest to ogromnym plusem. I najważniejsza różnica między tymi oboma przyrządami jest taka, że tutaj w środku jest ruchoma tuleja, więc nie przechodzi to po tej części, która jest nieruchoma, która ma tarcie, tylko jest taki prawdziwy bloczek, który się tutaj ładnie kręci, przez co używanie tego przyrządu w trybie bloczka jest o wiele, wiele bardziej komfortowe i efektywne. Bardzo istotna różnica jest taka, że tutaj producent właśnie pozwala na użycie nie tylko ze względu właśnie na ten bloczek, ale wytrzymałość tutaj tego przyrządu na pracę właśnie w ten sposób, że lina nie jest przełożona przez karabinek, tylko idzie poza karabinkiem i taka wytrzymałość jest tutaj przetestowana, jest dopuszczalna. Można wciągać ciężar o wartości 4 kN. Po drugiej stronie zobaczycie tutaj taki atest, który pokazuje, że jest ten przyrząd w takiej konfiguracji bardzo mocny. Można w każdą ze stron pociągnąć z siłą 20 kN. Więc Climbing Technology tutaj wygrywa Z duckiem właśnie w tej funkcji bloczka. Tu działa to jak taki prawdziwy właśnie bloczek, tak jak to powinno działać, czyli lina przechodzi sobie przez ruchomą część, ruchomą tuleję. Jest bardzo mała strata tutaj podczas wybierania, ze 3, może 4 cm się wraca lina i już jest blokada. I przyrząd ten właśnie, mając ten atest właśnie, że wytrzymuje 20 kN obciążenia tutaj, myślę, że w sytuacji, kiedy stosowalibyśmy go właśnie jako ten przelot, gdzie pokazywałem to w filmiku z duckiem, można prowadzić linę sobie na takiej asekuracji lotnej i w razie, gdy odpada nasz partner, nie ciągnie nas do góry, ale istnieje takie prawdopodobieństwo, że gdybyśmy my odpadli, to wtedy na ten przelot będzie właśnie działała tutaj siła i w tym momencie ten atest już dużo bardziej przekonuje do tego, że gdyby to prowadzący odpadł na takim przelocie, jest to dużo bardziej bezpieczne. Podejrzewam, że Kong Duck też bardzo dużo wytrzyma, ale nie ma to atestu, nie ma to takiej pewności, więc można by sobie nawet tutaj darować wpinanie tego dodatkowego ekspresa. Jeżeli takie wartości wytrzymuje ten przyrząd, to myślę, że jest to dodatkowy plus. I warto też nadmienić, że podczas testów z prawdziwym obciążeniem tu wyszedł właśnie kolejny minus takiej pracy tego przyrządu właśnie w ten sposób, że często przyrząd układa się właśnie nierówno i lina, będąc obciążona, ona otwiera ten przyrząd w ten sposób. Też tutaj robi się takie tarcie na tej krawędzi, na tym ząbku. Moim zdaniem jest to niepożądane zachowanie tego przyrządu. Myślę, że tutaj niczym to złym takim nie skutkuje, jakąś awarią tego przyrządu, ale jest to mankament, którego Roll N Lock jest pozbawiony. Tak więc podsumowując, Kong lżejszy, tańszy, ale gorzej działa w trybie bloczka. Roll N Lock troszeczkę cięższy, 10 gramów, troszeczkę droższy, około 60 zł, ale jeżeli szukamy przyrządu, który będzie nam przydatny właśnie w tej konfiguracji tutaj, w użyciu tego jako bloczek, to lepiej się spisuje niż duck. Więc jeśli szukacie takiego przyrządu, który będzie mały, lekki, tani i głównie spełniał zadanie przyrządu zaciskowego, na przykład do podchodzenia na linię w jakichś sytuacjach awaryjnych, to ja bym wybrał Kong Duck. Natomiast jeśli chcecie mieć przyrząd, którego często będziecie korzystali jako wyciągarkę, jako bloczek w różnego typu sytuacjach, to zdecydowanie polecam Climbing Technology.
Ale niezależnie od tego, który wybierzecie, oba są naprawdę bardzo fajnym i przydatnym przyrządem, który każdy powinien mieć w swojej szpajarce. Obsługi i działania żadnego z tych przyrządów nie nauczycie się na żadnym kursie wspinaczkowym, więc jeszcze jest to taka poszerzona wersja dla ludzi, którzy już mają wiedzę, doświadczenie. Jeżeli nie macie, to bardzo zachęcam, żeby przygodę swoją zacząć od kursu wspinaczkowego pod kątem instruktora z doświadczeniem. Ja osobiście polecam szkołę Mountain Climbing School, gdzie jednym z instruktorów jest na przykład Kacper Tekieli, bardzo doświadczony alpinista, instruktor wspinaczki oraz inni instruktorzy oraz ratownicy TOPR-u. Warto takich rzeczy uczyć się pod okiem doświadczonych ludzi i wykwalifikowanej kadry. A jeżeli macie już wiedzę, doświadczenie i kursy, wahacie się, który z tych przyrządów będzie odpowiedni dla Was, to mam nadzieję, że ten filmik był przydatny w wyborze tego przyrządu. I jeśli tak, to zachęcam, żebyście zostawili suba, łapkę w górę, komentarz, co sądzicie, czy używacie któregoś z tych przyrządów, jak one się sprawdzają, może wiecie czegoś, czego ja nie wiem. Zachęcam do podzielenia się tej wiedzy w komentarzu. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję za uwagę. Cześć!